W niedzielę 20 marca dwie drużyny z gminy Sędziszów Małopolski, A klasy podokręg Dębica, również rozpoczęły rozgrywki rundy wiosennej. Sokół Krzywa pokonał lidera tabeli LKS Nagoszyn 2-1, natomiast Kłoska Węczyn zremisował na wyjeździe z Wiktorią Ocieka 0-0. Mecz w Krzywej rozgrywany był w trudnych warunkach. Piłkarze musieli radzić sobie z dużą ilością błota na boisku, które łapało futbolówkę jak magnes. Pierwsza odsłona spotkania to wyrównana walka. Obie drużyny zdobyły po jednym golu. Po przerwie Sokół Krzywa przezwyciężył warstwy uciążliwego błota i zdobył zwycięską bramkę. Po ustanowieniu wyniku na swoją korzyść 2-1 do końca spotkania trener gospodarzy Edward Sroka postawił na maksymalną defensywę, broniąc 3 punktów.
Graliśmy z liderem. Pierwszy to akurat mój tu mecz w tym zespole. No jeszcze jest niedociągnięcie, troszkę dzisiaj wypadło trzech zawodników ze składu, dwóch feretów, którzy jeden za żółte kartki mógł grać, drugi chory, no i Śmiałowski, który też się rozchorował, Bartusik po chorobie dopiero wrócił. No tak myślę, że pierwszą połówkę graliśmy niezły mecz, był wyrównany mecz i dobrze. No końcówka należała do gości, byli lepsi, kondycyjnie mocniejsi. My się tak bronili już te ostatnie minuty, no ale szczęśliwie wygraliśmy ten mecz 2-1.